Ten gwizdek oznaczał, że piłka w grze.
Akcja Lato w Międzyrzeczu. Zorganizowaliśmy piknik charytatywny na chorą dziewczynkę, roczną Marysię. Chcemy się rozwijać tu w Międzyrzeczu, nie tylko kładziemy na drużynę seniorów, mamy bardzo dużo dzieci, chcemy budować obiekt, boisko sportowe nowe, mamy akademię dzieci. No, chcemy, żeby ta młodzież mogła się gdzieś po prostu na świeżym powietrzu wychowywać.
W turnieju w Międzyrzeczu zajęliśmy drugie miejsce, jestem szczęśliwy. Mogło być pierwsze. Fajnie się bawiłem. W Talentiadzie podobało mi się strzały. Trafiłem jeden raz.
Dzisiaj na turnieju było fajnie nawet. Strzeliłem cztery bramki i jestem z siebie zadowolony. W przyszłości chcę zostać piłkarzem Ligi Mistrzów. Najbardziej mi się podobało granie, ale yy, dmuchany ten boisko też było fajne. Podobało mi się strzelanie do celów. Yy, cieszę się, że trafiłem dwa razy.
Na turnieju się bardzo fajnie grało, byliśmy na pierwszym miejscu. Strzeliłem czternaście bramek, jestem zachwycony, jak graliśmy. Taka forma gry mi się bardzo podobała. Inspirują mnie ci, co na przykład bardzo dobrze grają. Gram w piłkę, bo, bo chce mi się. Moimi największymi atutami jest dribbling i szybkość.
W Talentiadzie najpierw robiliśmy biegi tam i z powrotem sześć razy. Miałem czas siedemnaście sekund. Potem e, bieg, biegaliśmy z piłką slalomem przez bramkę. Potem strzelaliśmy do celu, a potem kampkowaliśmy. Najlepszy wynik miałem e, w slalomie dwanaście sekund. Najbardziej mi się podobało, jak grałem na tym dużym dmuchanym boisku. Podczas wakacji jeżdżę często na rowerze, chodzę na treningi do klubu i czasami chodzę z tatą na Orlika. Akurat był weekend, stwierdziliśmy, że nie wiem co do roboty, więc tutaj przyszliśmy.